Na AliExpress można kupić takie silikonowe rurki. Ja kupiłem, co prawda, troszeczkę ścianki za grube, ale są też, można kupić takie, które mają ścianki troszeczkę, że się tak wyrażę, cieńsze. W związku z tym łatwo to można nożyczkami takimi kosmetycznymi lub jakimś ostrym skalpelem ponacinać i zrobić sobie taką oto fajną dekorację, czy to do obrotówki, czy do ee, jerka, powiedzmy. I zaraz zobaczycie, jak to się prezentuje w wodzie. Mi się to o, o, osobiście bardzo podoba. Nie wiem, cicho Bella. Nie wiem jak, nie wiem jak ten, jak szczupaki na to. Jerk prawie zawraca, a to czerwone całkiem przyzwoicie się zachowuje.